Prawie 800 młodych sportowców z województwa śląskiego wzięło udział w tegorocznym finale gimnazjady. Zawody odbyły się w Dąbrowie Górniczej, która stała się areną sportowych zmagań w sześciu dyscyplinach, m.in. w pływaniu, koszykówce, piłce ręcznej i siatkówce. Finał wojewódzki poprzedziły eliminacje na szczeblu szkolnym, gminnym, powiatowym i rejonowym. W dąbrowskiej hali pojawiły się zatem najlepsze drużyny gimnazjalne z naszego regionu. Wśród uczestników zawodów pływackich znaleźli się reprezentanci Gimnazjum Sportowego z Raciborza. Każdy z młodych sportowców miał ściśle sprecyzowane cele, zarówno drużynowe, jak i indywidualne.
Ja startuję na 50 metrów stylem klasycznym. Chciałabym wygrać również sztafetę. No i żeby było jak najlepiej, żeby były życiówki.
Sportowy sukces wymaga sporych wyrzeczeń i wielu godzin ciężkiej pracy. Krzysztofa Tokarskiego, trzykrotnego złotego medalistę Mistrzostw Polski juniorów w stylu klasycznym, zapytaliśmy, jak wygląda jego codzienny trening.
Rano na godzinę idziemy na salkę, przychodzimy na godzinę 7, potem po salce pływamy jakieś godzina 15 minut. No i potem po południu też na trening około 16, około półtorej godziny pływamy.
Sport to nie tylko sukcesy, laury i śrubowanie własnych rekordów. Zdaniem Ewy Lewandowskiej, trenerki i radnej, jego rola w wychowaniu młodzieży jest trudna do przecenienia.
Ja generalnie widzę bardzo dużą rolę sportu i mam wrażenie, że sport cały czas jeszcze jest taki niedoceniany w świadomości społecznej, dlatego że sport przede wszystkim uczy takiej dyscypliny dnia codziennego, woli walki, uczy unoszenia ciężaru porażki, uczy współpracy, współzawodnictwa, a co najważniejsze wydaje się, to odciąga młodzież od wszystkich tych rzeczy, do których nie chcielibyśmy jej kierować.
I choć rywalizacja stała na wysokim poziomie, walka toczyła się o każdy centymetr boiska, a o zwycięstwie decydowały sekundy, to najważniejsze, że toczyła się w przyjaznej atmosferze w myśl zasady, że liczy się nie tylko zwycięstwo, ale przede wszystkim sam udział.
Niebieski diodowy pas światła biegnący wzdłuż jednej z trzech nóg i szyi oraz charakterystyczne świecące oczko w miejsce wysłużonych pomarańczowych łat. Abstrakcyjny pomnik żyrafy strzegący wejścia do chorzowskiego parku zmienił się nie do poznania. Uroczysta iluminacja odświeżonej kilkunastometrowej rzeźby zainaugurowała nowy sezon w Wojewódzkim Parku Kultury i Wypoczynku. Barwą żyrafa nawiązuje do czasów swej świetności, gdy przez długie lata od chwili powstania była po prostu szara. Charakterystyczne cętki pojawiły się na konstrukcji ledwie 10 lat temu. Ich miejsce zajął teraz efektowny diodowy pas, który pobiera zaledwie 150 watów energii.
Żyrafa bardzo mi się podoba, no teraz troszeczkę inaczej wygląda niż wcześniej. Wcześniej miała te swoje charakterystyczne ciapki, teraz jest trochę bardziej na niebiesko świeci. Można ją za to zobaczyć już z daleka, także jest jeszcze bardziej charakterystyczna niż była.
Niedawno chorzowska żyrafa, zaprojektowana ponad pół wieku temu przez krakowskich artystów Leopolda Pędziałka i Leszka Dudkę, została wpisana do rejestru zabytków.
Zdaniem Leszka Dudki, obecnego na uroczystości odsłonięcia odnowionej rzeźby, na przestrzeni minionych lat park stał się jeszcze piękniejszy, a rzeźba odzyskała swój dawny blask. Nieco wcześniej w swej pracowni w Krakowie autor wyjaśnił, skąd wziął się pomysł akurat na żyrafę.
Ten pomysł to chyba, że właśnie żyrafa jest takim zwierzęciem bardzo efektownym, okazałym i łatwo było zrobić, no jakby słonia robić coś, to by musiała być taka klucha.
Z perspektywy czasu pozostaje zgodzić się z twórcą, a żyrafie życzyć kolejnych udanych imprez i lat w roli wizytówki chorzowskiego parku.
Zmiany w prawie, konkretne działania ze strony władz centralnych i samorządowych, większa dawka społecznej życzliwości i stworzenie platformy wspólnych działań – tak w uproszczeniu można streścić potrzeby związane z funkcjonowaniem organizacji pozarządowych w naszym regionie.
Nasze zaproszenie do historycznej sali Sejmu Śląskiego.
O roli trzeciego sektora we wzbogacaniu oferty kulturalnej i potrzebie wypracowania spójnego modelu współpracy samorządów i organizacji pozarządowych, a także problemach i wyzwaniach stojących przed przedstawicielami trzeciego sektora rozmawiali uczestnicy tegorocznej edycji Forum Organizacji Pozarządowych. Większość uczestników spotkania była zgodna, jest co poprawiać.
To właśnie stowarzyszenia i fundacje w znakomity sposób uzupełniają ofertę, którą samorząd kieruje do swoich mieszkańców. Zaczynając od teatrów lalkowych, po różnego rodzaju organizacje koncertów czy imprez tak zwanej kultury alternatywnej.
Oprócz działalności w obszarze kultury, organizacje pozarządowe doskonale radzą sobie także na gruncie szeroko pojętej ochrony zdrowia. I w tym wypadku niezwykle istotna jest współpraca z władzami samorządowymi wszystkich szczebli. Ta współpraca odbywa się na wiele sposobów.
Bardzo ważne jest też propagowanie walki z chorobami nowotworowymi, co również poprzez wydawnictwa samorządowe jest też możliwe i też prowadzimy taką współpracę. Oczywiście ważna jest też współpraca na polu wolontariatu, ponieważ w naszej działalności ten wolontariat ma duże znaczenie.
Głównym celem konferencji, która odbyła się w ramach tegorocznych Dni Województwa Śląskiego, była szeroko pojęta integracja trzeciego sektora i działania sprzyjające budowaniu społeczeństwa obywatelskiego. Tematem przewodnim tegorocznej edycji był udział organizacji pozarządowych województwa śląskiego w tworzeniu szeroko rozumianej kultury.